Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Dobry wieczór, zaczynamy przegląd najważniejszych informacji z Opolszczyzny. W tym serwisie zobaczą Państwo m.in.
<laughs> Nie mamy żadnych szans z taką grą.
Szanse były, ale nie zostały wykorzystane.
Zajmują się zawodami tak jak mężczyźni inżynierskimi, może troszeczkę mniej ciężkimi pracami, natomiast cały czas rozwijają się i starają się pracować na równi z mężczyznami.
Przyjechaliśmy na takim innym troszkę motocyklu, to jest trójkołowiec Can-Am, zupełnie inna technika jazdy, ale jest to również motocykl.
Na zaledwie 1/8 finału skończyła się mundialowa przygoda polskiej kadry. Nasi piłkarze przegrali i to wysoko swój najlepszy mecz na tych mistrzostwach. Spotkanie w opolskiej strefie kibica śledził nasz reporter Adam Wołek.
Kłaniam się Państwu, dobry wieczór. Faktycznie to był najlepszy mecz Polaków, jaki rozegrali na tym mundialu. Niestety nie daliśmy rady obrońcom tytułu, czyli Francuzom, którzy 4 lata temu wygrali Złotą Nikę po meczu z Chorwacją, który wygrali 4-2. Dziś w 1/8 finału przyszło nam się mierzyć z absolutnymi czempionami, z drużyną, która jest naszpikowana światowej sławy gwiazdami, a także klasy, bo Kylian Mbappé, Adrien Rabiot czy Antoine Griezmann to jest naprawdę półka najwyższa. Robert Lewandowski do niej także należy, natomiast faktycznie było widać różnicę klas, choć Polacy dziś w pewnych momentach nie dawali argumentu Francuzom i potrafili przeciwstawić się tej maszynie francuskiej, którą wystawił Didier Deschamps. Przegraliśmy 1-3, wstydu nie było, ale jeszcze przed samym spotkaniem nastroje kibiców były bardzo optymistyczne.
No, na pewno będzie to trudny mecz, ale jestem naprawdę pozytywnej myśli.
Jednak Polska już awansowała, to damy rady.
Mimo że mają bardzo dobrych zawodników Francuzi, ale myślę, że dają radę.
Myślę, że może nawet być remis, jakieś 2-2, a później to nie wiem.
Nie da się grać na remis. Możemy autobus w bramce postawić, ale na remis się nie da grać.
Szybka kontra, dwa strzały i jeden gol.
Oczywiście Francja przegra, my wygrywamy, mamy Szczęsnego, mamy oczywiście Lewego. Będzie laga na chaos, no i gramy.
Niestety nie udało się pokonać Francuzów, choć kilka sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, ku temu było, by pokonać dobrze broniącego Hugo Llorisa. Natomiast w ostatnich momentach spotkania podyktowany został dla reprezentacji Polski rzut karny. Najpierw Robert Lewandowski go nie wykorzystał, ale tam był błąd techniczny bramkarza, który ruszył się z linii. Powtórzony rzut karny już do siatki wpadł. I tym optymistycznym, mimo że w przegranym meczu akcentem, kończymy mundial w Katarze w roku 2022. Teraz nasza kadra, która przegrała swój najlepszy rozegrany mecz na mundialu, musi szykować się do eliminacji do Euro 2024. Adam Wołek, Kurier Opolski.
A my dziękujemy Adamowi za tę relację i zmieniamy temat. Dziś Barbórka, święto górników. Opolszczyzna też ma swoich, tyle że białych od koloru cementu. Pracownicy cementowni Odra w Opolu uczcili swoje święto tradycyjną górniczą biesiadą, podczas której wyróżniono najbardziej zasłużonych. Maciej Wójtowicz.
To tradycyjny hymn górników. Tak pracownicy cementowni Odra w Opolu rozpoczęli pierwsze po okresie pandemii obchody swojego święta – Barbórki.
Czcimy naszą patronkę, świętą Barbarę, która jest patronką górników, ludzi pracy i jest takim symbolem ciężkiej pracy. Dlatego zawsze w okolicy 4 grudnia spotykamy się, aby podziękować naszym górnikom, naszym pracownikom za ciężką pracę.
Opolska Odra jest najstarszą działającą cementownią w Polsce i prawdopodobnie w Europie. Powstała w 1911 roku. Była wtedy największym i najnowocześniejszym takim zakładem w regionie. Po II wojnie światowej firma zyskała na ważności dzięki wysokiemu zapotrzebowaniu na cement i bogatym złożom wapienia.
Święto, które dzisiaj tutaj obchodzą, to jest element takiej tradycji, ale pozwala nam docenić ich pracę i wagę tego, jak realizują swoje zadania tutaj w regionie. Opolszczyzna cementem stoi.
Podczas uroczystości nadano stopnie nowym górnikom. Wręczono też honorowe szpady dla najbardziej zasłużonych, a górników, którzy zginęli w wypadkach, upamiętniono minutą ciszy. I choć zawód ten jest wciąż niebezpieczny, to wykonywanie go jest dzisiaj dużo prostsze.
Dzisiaj mamy maszyny już, które robią wiele za człowieka. Koparki, spycharki, zrywarki, kruszarki, przenośniki taśmowe. Człowiek obsługuje tylko maszyny, już nie potrzebujemy wykonywać fizycznej pracy.
Później był już czas tylko na wspólną biesiadę. Wśród świętujących górników było również dużo kobiet, które coraz chętniej wykonują ten zawód.
Zajmują się zawodami tak jak mężczyźni inżynierskimi, może troszeczkę mniej ciężkimi pracami, natomiast cały czas rozwijają się i starają się pracować na równi z mężczyznami.
A dziś w ramach Barbórki w Muzeum Śląska Opolskiego odbył się specjalny pokaz, który poprowadziła Izabela Jasińska z działu edukacji tej placówki.
Każdy przemysł wydobywczy miał swoją barbórkę, tak, czyli swoje święto, które obchodził. I ta barbórka to sposób świętowania wielkiego zawodu, jakim jest górnictwo, a wspomnijmy, że górnictwo to nie tylko węgla kamiennego, ale ołowiu, różnego rodzaju rud.
Warto również wspomnieć, że Barbórka to nie tylko święto górników, ale wszystkich pracowników kopalń. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Policja wciąż poszukuje świadków wypadku, do którego doszło 21 listopada na autostradzie A4. Samochód osobowy zderzył się tam z ciężarówką. Dwie osoby poniosły śmierć. Ofiary to nastolatka i jej ojciec.
Apelujemy do świadków wypadku drogowego, do którego doszło 21 listopada około 13:35 na opolskim odcinku autostrady A4 w kierunku na Wrocław. Tam, jak dotąd ustalili policjanci, kierujący zespołem ciężarowym marki Renault wraz z naczepą najprawdopodobniej najechał na tył poprzedzającego Forda, którym podróżowała czteroosobowa rodzina. I to zainicjowało zdarzenie, w konsekwencji którego śmierć na miejscu poniósł kierowca i jego 12-letnia córka. W stanie ciężkim do szpitala trafiły również inne dzieci, które tym samochodem osobowym podróżowały. 9-letnia dziewczynka i 15-letni chłopiec. Stąd apel do kierowców, którzy tego dnia przemieszczali się właśnie tym odcinkiem autostrady A4. Być może nagrali to zdarzenie, być może widzieli sytuację na drodze, która ma wpływ na prowadzone przez prokuraturę śledztwo. Jeżeli byliście świadkami tego wypadku, skontaktujcie się z opolską prokuraturą lub z Komendą Miejską Policji w Opolu.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Teraz dalsze informacje w skrócie. Trwają przeglądy kominiarskie przed zimą. Sezon grzewczy to ryzyko pożaru albo zatrucia tlenkiem węgla. Taka kontrola jest obowiązkowa. Prawo budowlane nakazuje dokonanie przynajmniej raz w roku sprawdzenia stanu technicznego instalacji gazowych i przewodów kominowych. Za brak przeglądu można otrzymać mandat do 500 zł. Karą dodatkową może być też czasowe odcięcie gazu. Przegląd jest istotny także z punktu widzenia ewentualnego odszkodowania za pożar. Ubezpieczyciel ma prawo odmówić wypłaty, jeśli zaniedbano obowiązkową kontrolę. Do groźnego wypadku doszło w powiecie nyskim na trasie Kamiennik-Goworowice. Czytamy na portalu opole.tvp.pl. Prawdopodobnie z powodu złych warunków drogowych dachował samochód osobowy. Jedna osoba została poszkodowana i trafiła pod opiekę medyków. W akcji ratowniczej brały udział 4 zastępy Straży Pożarnej. Policjanci natomiast ustalają dokładną przyczynę wypadku.
Wolontariusze i pracownicy Hospicjum Betania w Opolu opiekują się starszymi osobami chorującymi na raka. Dziś zorganizowali na rzecz swoich podopiecznych pierwszy charytatywny kiermasz adwentowy. Na miejscu można było zakupić kartki świąteczne, stroiki i ozdoby wykonane przez uczniów opolskich szkół podstawowych. Pieniądze z ich sprzedaży zostaną w całości przekazane na potrzeby placówki i jej podopiecznych. A teraz sprawdźmy, o czym jeszcze powiemy w tym serwisie.
Mogę powiedzieć, że oddawanie krwi weszło mi w krew.
Prosiłam o szalik i jest czerwony szalik. Jednak to jest jakieś uczucie inne. To człowiek się jakiś zadowolony czuje, że niezapomniany.
Opolanie pomaganie mają we krwi. Podczas 11. już edycji akcji Zostań Świętym Mikołajem, oddaj krew wielu mieszkańców zdecydowało się podzielić tym, co najcenniejsze. TVP3 Opole objęła wydarzenie patronatem medialnym.
Staram się regularnie oddawać krew i w zeszłym roku pierwszy raz udało mi się trafić na mikołajkową akcję oddawania krwi tutaj na rynku. No i stwierdziłem, że w tym roku byłaby to fajna znowu taka przedświąteczna inicjatywa, żeby wspomóc innych.
Często stara się pan oddawać krew?
W miarę możliwości. Mogę powiedzieć, że oddawanie krwi weszło mi w krew.
Od 11 lat zawsze w okolicach Mikołajek organizujemy akcję krwiodawstwa, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród społeczeństwa. Nie trzeba namawiać, mieszkańcy Opola są chętni, aby pomagać, aby oddawać krew. Zawsze, kiedy jesteśmy tutaj autobusem i jest potrzeba, zwiększona potrzeba, mieszkańcy z pełnym odzewem na nasz apel się stawiają.
Straż Ochrony Kolei chętnie włącza się w takie akcje charytatywne?
Tak. I staramy się z klubem organizować takie też inne akcje. Między innymi była też taka w czerwcu akcja, gdzie oddawaliśmy krew dla jednego z funkcjonariuszy. Każda akcja jest dobra do niesienia pomocy innym bliźnim.
Jak udowadniają członkowie Opolskiego Towarzystwa Motocyklowego, Święty Mikołaj przywozi prezenty nie tylko saniami. Może przyjechać także motorem. Tak było dziś w Prudniku. Wiktoria Katus.
Opolskie Towarzystwo Motocyklowe działa od 2006 roku. Wszystko zaczęło się od spotkania pasjonatów motocykli na Polanie pod klasztorem Świętego Józefa w Prudniku. Teraz towarzystwo zrzesza motocyklistów z całej Opolszczyzny i od 16 lat organizuje przejazd Mikołajów na prudnicki rynek. A wszystko po to, aby uszczęśliwiać dzieci.
Założyliśmy czapki Mikołaj, jakieś stroje, a nade wszystko zdobyliśmy prezenty, słodycze dla dzieci, żeby się z nimi po pierwsze podzielić naszą pasją, a po drugie każde dziecko oczekuje prezentu, więc myślę, że każdy z nas, nawet jak nie jest małym dzieckiem, to jest dzieckiem i oczekuje prezentu.
Prezenty są kupowane ze składek członków towarzystwa. W zeszłym roku rozdano blisko 500 paczek.
Głównie słodycze, To są takie uniwersalne prezenty. Nie stać nas na nic wielkiego. Chcemy, żeby to był bardziej symboliczny gest.
W przejeździe wzięli udział nie tylko członkowie klubu, ale również osoby, które o akcji dopiero się dowiedziały.
Motocyklami jeździmy z żoną od dawna, zarówno też z synem i ze znajomymi. A to jest po prostu połączenie naszej pasji do motocykli z czynieniem czegoś dobrego.
Podczas przejazdu zaprezentowano motory klasyczne, ale i te bardziej oryginalne i mniej oczywiste.
Ja przyjechałem akurat na mojej świeżo zakupionej Yamasze Thundercat 600.
Przyjechaliśmy na takim innym troszkę motocyklu, to jest trójkołowiec Can-Am, zupełnie inna technika jazdy, ale jest to również motocykl.
Opolskie Towarzystwo Motocyklowe może pochwalić się również innymi inicjatywami charytatywnymi. Już 8 stycznia odbędzie się motocyklowe kolędowanie. Podczas wydarzenia zbierane będą pieniądze dla dzieci z Prudnickiego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Mikołaj przychodzi nie tylko do dzieci. Odwiedza także seniorów z Domu Pomocy Społecznej w Kluczborku. Co roku darczyńcy z całej Polski spełniają ich prośby spisane wcześniej w listach do Mikołaja. Kamila Korzeniowska.
Z torbą prezentów święty Mikołaj odwiedził dziś mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Kluczborku.
I bardzo fajnie, że odwiedza nas co roku, no fajnie.
Jest radość?
Pewnie, że tak.
Grzeczny czy nie, prezent otrzymał każdy. Darczyńcy z całego kraju jak co roku chętnie odpowiedzieli na listy podopiecznych placówki.
Prosiłam o szalik. Jest czerwony szalik. Jednak to jest jakieś uczucie inne. To człowiek się jakiś zadowolony czuje, że niezapomniany jest.
Ja pamiętam, moja mama mi zawsze, jak byłem Mikołaja, pod poduszkę wsadzała. I rano patrzyłam, aha, jest.
Bo tak naprawdę prezenty to sprawa drugorzędna. Najważniejsza jest pamięć i wywoływanie pozytywnych emocji wśród seniorów.
Błysk w oku jest prawie za każdym razem, czasem pojawi się łezka. Bardzo trzeba wtedy uważać, żeby i w oku Mikołaja ta łezka się nie pojawiła.
Darczyńcy rokrocznie zaskakują podopiecznych DPS w Kluczborku, jak i samych pomysłodawców mikołajkowej akcji.
W tym roku myślę, że więcej było chętnych niż listów. Widać, że to tutaj dużo sprawia frajdy mieszkańcom i że oni bardzo oczekują tego Mikołaja i czekają na to wydarzenie i na te paczuszki.
Prezenty są z całej Polski, z Gdańska, z Bełchatowa, z Kluczborka, no z wielu, z wielu miast. Mieszkańcy pisali listy, Natalia rozdawała te listy przez Facebooka, no a prezenty przyszły z całej Polski.
I mam nadzieję, że wszyscy w przyszłym roku również będziemy mogli pięknie świętować tą dzisiejszą uroczystość. Wszystkiego dobrego! Ho, ho, ho!
Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
W naszym głównym serwisie to była już ostatnia informacja. Zaraz po nim prognoza pogody i sport Opolski Ekstra. Przed telewizory zapraszamy Państwa także o 21:30 na kolejne wydanie naszego serwisu. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę przyjemnego niedzielnego wieczoru.